Ali, another good game is behind us and third victory in FIBA Europe Cup. The quarterfinal is still real, right?
Yeah, we wanted to take care of business tonight. We didn't want to look ahead to the game in Perm, so we got the win today, and now we can look forward to the next two games that we have.
Was there any surprises on the court?
I mean, they're a good team, so we knew they were going to cause problems. We wanted to jump out to a big lead in the beginning and ride that lead until the end, and that's what we did.
Looking at the course of the game, the match was a bit one side.
Yeah, we playing at home. We wanted to use that to advantage to get the crowd involved, get some stops defensively and play hard for 40 minutes.
This match was the good training before the game with the Polish champion on Sunday.
Yeah, they're a great team as well. We wanted to stay focused on this game, not look forward, like I said before. But now we're going to take these next couple of days and look forward and pick up a strategy and hopefully get a win.
I think that the game on Sunday will be a little bit harder than today's game.
Yeah, definitely be harder. They're reigning Polish champions, so they're going to come in here with a lot of confidence and play hard, and we got to match their intensity.
Grzesiek, 1/2 planu wykonana. Jeszcze mecz z Parmą, mam nadzieję, że wygrany. I co, meldujemy się w ćwierćfinale?
Mam taką nadzieję, mecz z Perm będzie bardzo ciężki na ich terenie. Naprawdę w Rosji koszykówka jest tak naprawdę sportem numer jeden. No mam nadzieję, że ten mecz będzie dla nas wygrany. Jest to naprawdę ciężki orzech do zgryzienia, ale myślę, że nie ma rzeczy niemożliwych, nie takie rzeczy się w koszykówce zdarzały. Jestem dobrej myśli, mamy mało czasu na przygotowania, ale myślę, że będzie dobrze.
Dzisiaj mecz jednostronny, zakończony wynikiem plus 25 na naszą korzyść. Z racji tego, że Medi Bayreuth już pożegnało się z tym, z myślami o awans, grało się wam troszeczkę swobodniej, lepiej?
Nie, nie myśleliśmy o tym, że Bayreuth już grało nic. My chcieliśmy przepchnąć ten mecz, ponieważ my byliśmy skupieni na swoich celach. Jakby no musimy te dwa, mieliśmy założenie, że musimy te dwa mecze wygrać, żeby myśleć o ósemce. Takie, no mieliśmy motywację dodatkowo, no jesteśmy pod ścianą, no więc musimy mieć dobrą energię, musimy dobrze grać, no i to nam wyszło dzisiaj.
Zagranie z początku spotkania, bodajże z pierwszej kwarty, iście z NBA.
Tak, no fajnie, że ten rzut wpadł, było to bardzo efektowne, ale no dużo trenujemy takich rzutów przed, po treningach, więc no to była po prostu kwestia treningu, myślę, troszeczkę farta. No, fajne, fajne zagranie.
Tydzień rozpoczynamy dobrze, ale to nie koniec emocji i grania w tym tygodniu. W niedzielę mierzymy się z mistrzem Polski. Wydaje się, że ten mecz będzie trochę trudniejszy niż ten dzisiejszy, co chyba nie ukrywamy też.
Zdecydowanie tak. No tam jest 12 zawodników, którzy mogą grać na najwyższym poziomie w Polsce.
Będzie bardzo ciężki mecz. Mam nadzieję, że pokażemy się z dobrej strony, tak jak dzisiaj, że skuteczność będzie na najwyższym poziomie, no i że będziemy grali zespołowo przede wszystkim. No dzisiaj mecz pokazał, że jeśli piłka idzie i wszyscy dotykają piłki, to naprawdę jesteśmy ciężkim zespołem do przekrycia. Tego potrzebujemy w niedzielę. Jesteśmy skupieni na tym. No, jest to bardzo ważny dla nas mecz w kontekście układu tabeli, więc będziemy walczyć.
Dopytam tutaj jeszcze o powołanie do szerokiej kadry, do kadry B. Zaskoczony?
Tak, znaczy no, teraz jest to odmłodzenie kadry, no naprawdę daje to mega kopa do jeszcze cięższej pracy niż poprzednio. Jestem bardzo z tego dumny i no, mam nadzieję, że niedługo znajdę się w A, no będę na to bardzo ciężko pracował.
Czyli, jak rozumiem, wolnego nie będziesz miał za dużo w trakcie trwania Pucharu Polski.
A powiem szczerze, że granie z orzełkiem na piersi jest dużo bardziej przyjemne niż odpoczywanie.
Czyli rozumiem, że więcej takich zagrań jak z początku meczu zobaczymy, mam nadzieję, w kadrze A za jakiś czas.
No, miejmy nadzieję, miejmy nadzieję.